Cały czas mówimy od kilkunastu czy kilku, kilkudziesięciu lat, mówi się, że jest wymagana w, w, wymagane są prace dotyczące remontu, natomiast nigdy nie wiedzieliśmy, na czym faktycznie te prace mają polegać. Opracowanie tego dokumentu akurat pokaże nam faktyczne założenia, które muszą być wprowadzone w, w życie, faktyczne kwoty akurat, które będą w, w, musiały być zabezpieczone na realizację tego zadania i możliwości samorządów. Możliwości samorządów na dzień dzisiejszy są akurat znikome. Na każdym kroku tego przedsięwzięcia zaznaczaliśmy, że jako samorządy nie jesteśmy w stanie akurat włożyć tych dwudziestu procent wkładu własnego do realizacji zadania inwestycyjnego pod kątem Kolei Plus. Dlatego z całych, z całych sił szukamy akurat dodatkowych rozwiązań. Jest wsparcie akurat rządowe, były obiec-, obietnice rządowe, że akurat to może być trochę inaczej, więc liczymy, że to będzie akurat zachowane i ten projekt może powstać, ale akurat przy dużym wsparciu rządowym, bez akurat naszej ingerencji. My jako samorządy mamy doprowadzić do tego, że będziemy musieli na pewno stworzyć dojazdy do tych, do linii kolejowej i to jest już dla nas dużym wyzwaniem, ponieważ jak linia by ruszyła, to ta infrastruktura, infrastruktura drogowa też musi być zapewniona. Bardziej sentymentalnie do tego podchodzimy, ona przez lata funkcjonowała, tam akurat tętniło życie, to były dojazdy do zakładów pracy, dojazdy do, do szkoły, więc każdy pamięta inne czasy, jak ta linia funkcjonowała. To jest akurat sporo czasu minęło już. Natomiast obecna akurat struktura w, i potrzeby, w, które wynikają z lokalnego rynku, są już trochę w, zupełnie inne. Ale jest jedna ważna sprawa, Kolej Plus to są, to jest transport osobowy, ale nam akurat też głównie zależy na tym transporcie towarowym, gdzie ten transport towarowy na przestrzeni w gmin powiatu głubczyckiego i czy, czy też śląskiego jednak się rozwija i żeby nie, nie niszczyć akurat wszystkich dróg, to jednak ta kolej by było, by była akurat wskazana, wskazana do odbudowania.